Analizy i zestawienia, kadry i płace. W module kadry i płace przechowywane są ogromne ilości danych, do których dostęp bywa czasami skomplikowany lub czasochłonny. Szczególnie kiedy potrzebujemy stworzyć zbiorcze zestawienie lub porównanie danych. Przygotowaliśmy specjalne narzędzie, które pozwala w prosty sposób analizować wszystkie dane, jakie zawiera moduł kadrowo-płacowy. Wybieramy z górnego menu moduły dodatkowe, zestawienia i analizy K P. Aplikacja zawiera ponad dwadzieścia gotowych raportów w podziale na informacje o pracownikach, dane kadrowe. Wyświetlamy przykładowe zestawienia. Dzieci pracowników. Po wygenerowaniu raportu możemy dowolnie filtrować lub segregować widoczne dane. Ulga podatkowa, zatrudnienie na dzień. Dodatkowo w sekcji raporty użytkownika możemy tworzyć własne zestawienia z wykorzystaniem takich danych jak składniki płacowe lub dane pracowników. Dla każdej z tych sekcji użytkownik ma do wyboru dwie opcje. Pierwsza. Zestawienie w formie tabeli. W tym przypadku w oknie parametrów możemy ustawić okres, za jaki chcemy pobrać dane, zakres dat według daty realizacji lub daty wypłaty, czy uwzględniamy pracowników archiwalnych, typ umowy, typ listy wypłat, status realizacji oraz możemy wskazać konkretny składnik realizacji, jaki chcemy uwzględnić w zestawieniu. Wynikiem takiego zestawienia będzie tabela z pełnym zakresem danych, którą możemy dowolnie modyfikować lub wykonać eksport danych do arkusza Excel. Opcja numer dwa to tabela przestawna. Użytkownik otrzymuje zestaw wszystkich danych według określonych parametrów i samodzielnie może tworzyć widoki danych, jakich potrzebuje. Dla przykładu stworzyliśmy podział pracowników według płci.
Każdy raport stworzony lub zmodyfikowany możemy zapisać. To pozwoli zachować szybki dostęp do danych w takiej formie, jaka została przez nas przygotowana. Dziękuję za uwagę.